Film zrealizowano w ramach projektu Śladami Wiśni Nadwiślanki, współfinansowanego przez Szwajcarię w ramach szwajcarsko-polskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej. Na falujących nadwiślańskich zboczach, niczym dziewczyny w warkoczach, w miejscu przypominającym ziemski raj, wyrósł wiśniowy gaj. Wiśnia nadwiślanka to lokalny typ odroślowej wiśni sokowej. Ze względu na liczne odrosty korzeniowe nazywana jest również odroślową. Odrosty służą do rozmnażania. Wiśnia nadwiślanka stanowi prawdopodobnie wyselekcjonowaną samosiewkę wiśni stepowej, która do dziś obficie porasta wapienne wzniesienia w okolicy Słupi Nadbrzeżnej. W Słupi Nadbrzeżnej przed stu laty rozpoczęła się uprawa wiśni, którą wówczas nazywano słupianką lub słupską. Wykonawcą pierwszych nasadzeń był Teofil Zając ze Słupi Nadbrzeżnej, który sadzonki nabył od ziemianina Leszczyńskiego w pierwszych latach minionego stulecia. Teofil Zając, urzeczony walorami owoców, namówił w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku dyrektora szkoły w Słupi Nadbrzeżnej Jana Krupę na pomoc w obsadzeniu drogi do Nowego. Czesław Mikołajek jako dziewięcioletni uczeń uczestniczył w akcji sadzenia. Część drzewek pobrali sobie uczniowie, by posadzić koło domu. Był to doskonały sposób na rozpropagowanie uprawy tej wiśni. Drzewa wyjątkowo tolerują nadwiślańskie wapienne podłoże. Dobre warunki do wzrostu i plonowania znajduje na obszarze od Ożarowa do Lipska, nie dając gwarancji plonowania w innych rejonach. Wiśnia ta kwitnie wcześnie, a żywotność pyłku jest mniejsza od łutówki. Dlatego o obfitości plonowania decydują warunki pogodowe w okresie kwitnienia.
Drzewa cechuje silny wzrost, a najstarsze egzemplarze liczą do stu lat. Owoc wiśni nadwiślanki cechuje się intensywną, ciemnoczerwoną do bordowej barwą. Owoce są mniejsze od odmian szczepionych, średnicy dwanaście do dwudziestu milimetrów. Wiśniowe aromatyczne owoce wykazują zdrowotne moce. Świeże owoce smakują wyśmienicie. By się przekonać, skosztować je musicie. A gdy się w nich rozsmakujecie, innych owoców jeść nie będziecie. Bardzo wysoka zawartość antocyjanów o właściwościach antyoksydacyjnych czyni owoc prozdrowotnym. O wysokich walorach przetwórczych świadczy ekstrakt powyżej szesnaście brix i wysoka kwasowość. Skrajnie sok osiąga ekstrakt nawet dwadzieścia sześć brix.
Najbardziej dynamiczny rozwój słupianki był w okresie międzywojennym, gdy było ogromne zainteresowanie kupców, którzy kupowali owoce na pniu i przetwarzali w salach.
Z biegiem czasu upowszechniona została w pasie nadwiślańskim i stąd też jej aktualna nazwa Wiśnia Nadwiślanka.
Zwiększający się areał nasadzeń zmuszał producentów do nowych kanałów dystrybucji. Jednym z nich okazała się droga wodna, gdzie statkiem regularnie kursującym na trasie Warszawa-Sandomierz owoce były transportowane do Warszawy. Na rynku warszawskim wiśnie cieszyły się dużym powodzeniem. Dziś owoce wiśni nadwiślanki cenione są w spożyciu w stanie świeżym oraz przetworzonym. Przemysł przetwórczy ceni je jako surowiec do wyboru koncentratów, rożonek, soków, głównie za trwałą i intensywną barwę. Można je spożywać jako owoc deserowy, dżemy lub przysmak konfiturowy, a dla wymagającego podniebienia wino lub nalewka dla lepszego trawienia.
Areał uprawy sięga tysiąc hektarów i przypomina wiśniowy gaj.
Drzewa w nowych nasadzeniach mają formę przewodnikową i są przystosowane do zbioru mechanicznego.
Poza zbiorem ręcznym owoce coraz częściej zbierane są mechanicznie przy pomocy otrząsarek i kombajnów samobieżnych.
Produkt ten, uznany w środowisku, jest podstawowym źródłem dochodu dla wielu mieszkańców. Od lat jest jednak ich podstawowym dochodem i myślę, że w dalszym ciągu będzie intratna i produktywna na rynku naszym krajowym.
Na zebraniu założycielskim dwudziestego lutego dwa tysiące piątego roku producenci wiśni Nadwiślanka zrzeszyli się, zakładając Spółdzielnię Producentów Owoców i Warzyw Nadwiślanka.
Na wniosek Spółdzielni Nadwiślanka w dwa tysiące szóstym roku wiśnia Sokowa została wpisana na listę produktów tradycyjnych.
Spółdzielnia Nadwiślanka przeprowadziła procedurę aplikacyjną do europejskich systemów jakości żywności, uzyskując w dwa tysiące dziewiątym roku wpis do rejestru chronionych nazw pochodzenia. Jest to pierwszy produkt w unijnych systemach jakości z województwa świętokrzyskiego, piętnasty z Polski wśród ośmiuset osiemdziesięciu w Unii Europejskiej.
Obecnie trzydziestu trzech producentów poddaje się certyfikacji zgodności ze specjalizacją, a masa owoców certyfikujących wynosi około osiemset ton.
Tradycją już się stało coroczne święto kwitnącej wiśni w Nowem, które służy edukacji i integracji producentów oraz promocji. Walory wiśni Nadwiślanki potwierdzają opinie zbierane na targach, festynach i jarmarkach. Obecnie owoce wiśni Nadwiślanki zdobywają uznanie nie tylko konsumentów krajowych, ale również za granicą. Największym ich walorem jest niepowtarzalny smak i wartości zdrowotne owoców wyprodukowanych w rejonie czystym pod względem uciążliwych zanieczyszczeń przemysłowych. To wiśni Nadwiślanki owoce zapewniają Ci aktywny dzień i spokojne noce.